Świetnie. Publiczność, jak nam wychodzi? Jak nam wychodzi? Dla Jezusa falujemy. Takie rzeczy tylko na katolicy na ulicy. Kto by pomyślał? Wyobrażacie sobie w czasie mszy świętej takie coś? Tak? Ksiądz mówi, że tak. Okej, już nie falujemy, tylko w miejscu. I specjalna niespodzianka. Cały czas w miejscu. Trzymamy się w ósemkach. Muzyka za chwileczkę popłynie dalej. Muzyka popłynie dalej. Mamy siedemdziesiąt osiem rzędów razy, tak? siedemdziesiąt osiem. Pomiędzy nami są co ileś rzędów osoby w perukach afro. Proszę się ich słuchać i zaufać. I każdy z tych animatorów porwie ósemkę, którą przy nim stoi. Cała ósemka, bardzo proszę.